Cześć! W tym warsztacie pokażę Ci, w jaki sposób stworzyć e-booka, przygotować stronę landing page, która umożliwi jego sprzedaż oraz skonfigurować cały proces płatności łącznie z automatyzacjami po zakupie. To wszystko w ciągu kilku minut i bez wykorzystania nawet linii kodu. Zaczynajmy! Całość pokażę Ci na przykładzie naszego e-booka, który, jak widzisz, dostępny jest na prostej stronie internetowej z przekierowaniem do bramki znajdującej się w EasyCart. W momencie zakupu tego produktu otrzymujesz link nie tylko do dokumentu PDF, ale również do strony internetowej zawierającą dynamiczną treść tego e-booka. Oznacza to, że za każdym razem, gdy wprowadzimy do niego jakieś zmiany, na tej stronie te zmiany będą dostępne. To wszystko możliwe jest dzięki temu, że nasz e-book powstał bezpośrednio w Notion. Oznacza to, że jego cała treść zapisana jest w formie takiej jednej strony, którą udostępniamy zarówno w formacie PDF i swoją drogą wygenerowanie takiego dokumentu jest niesamowicie proste i sprowadza się do wyeksportowania strony do formatu PDF. Oprócz tego z pomocą Super SEO możemy przetransformować dowolną stronę Notion na pełnoprawną stronę internetową bez ani jednej linii kodu. To również pokażę za chwilę, w jaki sposób możemy osiągnąć. Proponuję więc, abyśmy zaczęli od tego, aby utworzyć nowy dokument w Notion i tutaj dodamy sobie jego treść. Zwróć uwagę, że na podstawie nagłówków znajdujących się w tekście został wygenerowany również spis treści. Coś takiego możliwe jest dzięki specjalnemu blokowi o nazwie Table of Contents. W każdym razie w tym momencie to nie będzie nam potrzebne, ponieważ my oczywiście możemy dopracować treść naszego dokumentu, a następnie wyeksportować go do formatu PDF. Dosłownie po chwili nasz dokument został przetransformowany do formatu PDF, a my mamy naszego e-booka. No to teraz musimy zająć się przygotowaniem strony internetowej. Prostą stronę typu landing page najprościej jest przygotować z pomocą narzędzia Carrd. Tutaj tworzę nowy projekt i klikając tutaj w link zaczynam z pustą kartą. Następnie mogę dostosować na przykład tło naszej strony i ustawić je na czarne, a zaraz potem dodamy sobie tutaj tytuł Automatyzacja dla każdego. W tej chwili nie jest on widoczny ze względu na to, że mamy tutaj czarny kolor na czarnym tle, ale wystarczy wybrać odpowiedni font, jego rozmiar, styl oraz wyrównanie i już po chwili mamy gotowy tytuł naszej strony. Dodatkowo będzie nam potrzebne również zdjęcie, które możemy osadzić z pomocą komponentu Image, po prostu wgrywając plik z naszego komputera. Na tym etapie potrzebne jest jeszcze odpowiednie kadrowanie i po akceptacji zmian mamy dostępny obrazek, który po prostu przeciągam na samą górę. Ewentualnie już na tym etapie możemy jeszcze dostosować marginesy wewnętrzne, a następnie klikając w treść naszej strony przesunąć ją na samą górę. Poza tytułem chciałbym dodać tutaj jeszcze dodatkowy fragment tekstu, który będzie pisany nieco mniejszym fontem i będzie zawierał opis naszego e-booka.
W tej chwili ostatnim elementem, którego mi tutaj brakuje, jest jeszcze pomniejszenie naszego zdjęcia, a następnie dodanie przycisku kierującego do koszyka płatności. Sam przycisk znajdzie się tutaj na samym dole i dodamy do niego odpowiednią etykietę i jak widzisz, mamy też miejsce do dodania adresu, który wygenerujemy sobie za chwilę w EasyCart. W związku z tym, że nasze wezwanie do akcji jest tutaj niesamowicie ważne, zmieniam kolor tła oraz samego tekstu po to, aby sprawić, by nasz przycisk był nieco bardziej widoczny. Dosłownie po chwili przycisk jest już gotowy, jeszcze dostosuję zaokrąglenie krawędzi, a my mamy w zasadzie gotową stronę do publikacji. Zapisuję więc zmiany, nadaję jej tytuł oraz jakiś opis, a następnie publikuję w domenie i mogę to zrobić albo na własnej domenie, albo w subdomenie cart.co. W tym momencie interesuje mnie to drugie, więc wybieram tutaj wolny adres i zaraz po chwili mogę opublikować moją stronę. Teraz uwierz lub nie, ale nasza strona sprzedażowa jest gotowa. Teraz kolejnym krokiem będzie przygotowanie samego procesu płatności. W tym celu przeniesiemy się do panelu EasyCart i skonfigurujemy nowy produkt. W tym momencie jestem już zalogowany na swoim koncie, ale tak naprawdę na tym etapie nawet nie jest to konieczne. Do tego, aby nadać nazwę naszego produktu, dodać do niego również zdjęcie oraz ustawić cenę. W związku z tym, że chcemy udostępnić od razu dokument PDF dla naszych klientów, przechodzę jeszcze do ustawień produktu i wczytuję tutaj wygenerowany dokument PDF, który pobraliśmy przed chwilą z Notion. Na etapie jeszcze początkowej konfiguracji upewnij się, że linki do polityki prywatności oraz regulaminu są tutaj uzupełnione oraz uzupełnione są również wszystkie pozostałe informacje, które są niezbędne do rozliczenia takiej transakcji. To ostatnim krokiem, który chciałbym tutaj podjąć, jest zmodyfikowanie strony podziękowania po zakupie, aby kierowało użytkownika na stronę zawierającą treść naszego e-booka. Ta treść będzie dostępna na stronie adkzautomatyzowani.pl i ta strona będzie wygenerowana z pomocą narzędzia SuperSO. Tymczasem zmieniam jeszcze etykietę na naszym przycisku i wygląda na to, że nasz koszyk jest już gotowy do publikacji. Klikam więc publikuj. No i po chwili mogę pobrać link, który wystarczy, że podłączę do naszej strony w Cart. W tym momencie jeszcze zauważyłem, że nasz link zawiera nazwę nowy produkt, a chciałbym ją zmienić na e-book. Więc po dokonaniu zmiany ponownie publikuję produkt, no i pobieram link. Wygląda na to, że jeżeli chodzi o stronę sprzedażową, temat jest tutaj praktycznie skończony, aczkolwiek do niej wrócimy sobie jeszcze na samym końcu, a tymczasem przejdziemy sobie do kolejnego tematu związanego z obsługą sprzedaży naszego e-booka, dotyczącego konkretnie zapisania adresu e-mail naszego klienta na naszej liście mailowej i w tym przypadku wykorzystamy sobie MailerLite. W pierwszym kroku utworzę sobie tutaj dodatkową grupę o nazwie e-book oraz będzie mi potrzebny również klucz API, który mogę pobrać z zakładki Integrations.
Mianowicie w sekcji Developer API uzyskuję dostęp do specjalnego klucza, który pozwoli mi nawiązać połączenie z MailerLite'em wewnątrz narzędzia o nazwie Integromat. Jeżeli Integromat nie jest jeszcze Ci znany, jest to doskonałe narzędzie służące automatyzacji wszelkich procesów oraz właśnie przesyłania danych pomiędzy usługami. W tym przypadku automatycznie będziemy przesyłać dane bezpośrednio z EasyCart do MailerLite'a, przekazując w tym samym adres e-mail naszego klienta. Aby takie przesłanie danych było możliwe, musimy wygenerować tak zwany webhook, ale bez obaw, jest to naprawdę bardzo proste. Tutaj w pierwszym kroku upewnij się, że tworzysz nowy scenariusz, a następnie zaczynasz go modułem webhooks. Po wybraniu akcji Custom Webhook możemy utworzyć nowe połączenie, nadając mu odpowiednią nazwę, która pozwoli nam zidentyfikować akcję, z którą ten webhook będzie powiązany. W naszym przypadku będzie to zakup naszego produktu. Zatem kopiuję tutaj adres, który został wygenerowany i pamiętam o tym, aby zapisać zmiany. Mogę zapisać zmiany w tym scenariuszu, a następnie przełączyć go w tryb nasłuchiwania. W tym momencie możemy zostawić to tak jak jest i wracamy do panelu EasyCart, gdzie w zakładce Integracje i Webhook możemy przekazać skopiowany adres naszego webhooka. W momencie, gdy to zrobimy, za każdym razem, gdy dokonamy tutaj zamówienia i możemy to zrobić nawet testowo, no to po dokonaniu płatności będziemy oczekiwali tego, aby informacje na temat samego zamówienia pojawiły się w tym webhooku. W tym momencie jednak to się nie wydarzyło, ze względu na to, że w trybie podglądu tego typu zdarzenia nie są wysyłane. Musimy więc opublikować nasz produkt, ale jednocześnie nie będziemy chcieli płacić za naszego e-booka za każdym razem, gdy będziemy testować zamówienie. W związku z tym wybieram opcję duplikuj do trybu testowego i tym samym uzyskuję tutaj specjalny link, który mogę skopiować, a następnie otworzyć w nowej karcie i bez obaw dokonać tutaj zakupu, posługując się testowym numerem karty Stripe. I tutaj, jeżeli chodzi o testowe numery kart, wszystkie niezbędne informacje znajdziesz w naszej akademii. Tymczasem dokonam tutaj zakupu i zobaczymy za chwilę, co się wydarzy. Wygląda na to, że zamówienie zostało zrealizowane pomyślnie, a ja mam tutaj od razu dostęp bezpośrednio do dokumentu PDF. Jednocześnie w momencie, gdy kliknę wróć na stronę sklepu, zostanę również przekierowany do strony zawierającej treść naszego e-booka. Oczywiście za chwilę pokażę Ci, w jaki sposób możesz zamienić stronę na Notion na dokładnie taką stronę internetową, która dodatkowo będzie dostępna wyłącznie dla Twoich klientów. Tymczasem wróćmy sobie do Integromatu, ponieważ mamy tutaj informację, że nasz scenariusz przestał działać, a konkretnie pojawiły się tutaj dane naszego zamówienia. Jak widzisz, znajduje się tutaj adres e-mail, który chcemy przekazać teraz do MailerLite'a. No to wybieram tutaj kolejny krok automatyzacji i tutaj wybieram na liście moduł MailerLite. Następnie wyszukuję akcję Add Subscriber to a Group i w tym momencie muszę utworzyć połączenie z MailerLite'em. Jeżeli chodzi o samą nazwę, jest absolutnie dowolna, natomiast w tym miejscu musisz wkleić klucz API, który kopiowaliśmy wcześniej. Jeżeli chodzi o mnie, połączenie mam już utworzone, więc w momencie, gdy stanie się to również u Ciebie, możliwe będzie wybranie grupy, do której chcemy przypisać kontakt. Następnie zależy nam na tym, aby Integromat automatycznie przekazywał dane z pierwszego modułu do drugiego, I w związku z tym wykorzystamy tutaj zmienną Customer Email. Po prostu po kliknięciu na jej nazwę zostanie ona dodana w odpowiednie miejsce, a następnie musimy jeszcze zaznaczyć opcję Resubscribe oraz opcję Subscribed. I teraz po zaakceptowaniu zmian zapisuję ponownie scenariusz i uruchamiam go w tryb nasłuchiwania i raz jeszcze dokonam sobie płatności. Ponownie zamówienie zostało zrealizowane i ponownie informacje na temat zamówienia zostały przekazane do Integromatu. Różnica jednak polega na tym, że w tym momencie adres e-mail powiązany z tym zamówieniem został przekazany również do MailerLite'a. Jeżeli przejdziemy sobie do zakładki Subscribers, a następnie grupy, to mamy jasną informację o tym, że faktycznie na naszej dodatkowej liście pojawił się nowy kontakt, który w tym przypadku wskazuje na mój adres e-mail. Wygląda na to, że nasza automatyzacja działa, a Ciebie być może interesuje również stworzenie automatyzacji wewnątrz MailerLite'a, polegającej na tym, aby wysłać dodatkową wiadomość do swojego klienta. Wystarczy, że wybierzesz tutaj trigger związany z dodawaniem nowego kontaktu do listy, a następnie wybierzesz listę powiązaną z zakupem Twojego e-booka. Po zapisaniu zmian tworzymy sobie kolejny krok, w przypadku którego chodzi o wysłanie wiadomości. Tutaj musimy podać nazwę tego kroku oraz tytuł wiadomości oraz oczywiście ustawić jej treść. W tym momencie powiedzmy, że to w zupełności wystarczy i przejdziemy sobie dalej. W momencie, gdy te wszystkie ustawienia są już gotowe, jedyną rzeczą, o której nie możemy zapomnieć, jest aktywowanie tego workflow. Od tego momentu za każdym razem, gdy Integromat prześle nowy kontakt do MailerLite'a, zostanie wykonana ta automatyzacja, która wyśle dodatkową wiadomość do naszego klienta. No to teraz doszliśmy już do punktu, w którym nasz e-book jest gotowy, mamy też stronę sprzedażową i skonfigurowany oraz w pełni działający system sprzedaży. Gdyby tego było mało, to obsłużyliśmy również automatyzację po zakupie w postaci dodawania kontaktu do listy oraz wysyłania dodatkowej wiadomości do klienta. Ostatnim krokiem będzie wygenerowanie strony internetowej na podstawie naszej notatki na Notion, która w tym przypadku jest treścią e-booka, i jednocześnie zabezpieczenie tej strony w taki sposób, aby była dostępna wyłącznie dla naszych klientów. Zabierajmy się więc do pracy. Jeżeli chodzi o wykorzystanie narzędzia SuperSO, wystarczy, że po zalogowaniu utworzysz sobie nową stronę i załóżmy, że będzie to e-book. Następnie musimy podać tutaj adres naszej strony na Notion, więc kopiuję go właśnie z tego miejsca, ale jednocześnie upewniam się, że opcja udostępniania jest tutaj aktywowana. Oczywiście wszystkie pozostałe elementy mogą zostać wyłączone, natomiast kluczowe jest to, aby ta strona była dostępna w sieci. Pamiętaj proszę o tym, że ten adres będzie dostępny dla każdej osoby, niezależnie od tego, czy będzie miała dostęp do Twojego produktu, czy też nie, ale jednocześnie, jak widzisz, samo odgadnięcie tego adresu, o ile samodzielnie go nie udostępnisz, jest tak naprawdę bardzo trudne. W związku z tym kopiuję teraz ten adres i przechodzimy sobie do kolejnego kroku. Jak widzisz, mamy tutaj działającą stronę, ale problem polega na tym, że jeżeli nawet otworzymy ją w trybie incognito, to mamy dostęp do całej treści bez konieczności kupowania e-booka. W związku z tym wykorzystamy teraz EasyCart do zabezpieczenia naszych treści. W panelu produktu przechodzę do zakładki Chroń treści, a następnie wybieram opcję Chroń całą stronę.
Zostanie tutaj wygenerowany specjalny kod, aczkolwiek jedyne, co musimy z nim zrobić, to po prostu go skopiować, a następnie przekazać do Super SO. Konkretnie w zakładce Code możemy dodać tutaj dowolny snippet kodu i jak widzisz, nasza strona została tutaj zablokowana. Oczywiście w tym momencie jest to jak najbardziej pożądane, w związku z tym zapisuję zmiany i ponownie wracam do naszej strony. Teoretycznie nawet po odświeżeniu nic się tutaj nie wydarzyło. Natomiast teraz, jeżeli spróbujemy otworzyć ten link w zakładce Incognito, to jak widzisz, automatycznie zostaje tutaj przekierowany do formularza logowania EasyCart i dodatkowo ten formularz zawiera opcję wykupienia dostępu do samego produktu. Oczywiście, jeżeli tutaj dokonałbym tego zakupu, a następnie ponownie otworzył stronę, cała jej zawartość byłaby dla mnie dostępna. Jednak dla każdej innej osoby, która nie posiada dostępu do tego produktu, ta strona jest zablokowana i jak widzisz, zrobiliśmy to bez napisania ani jednej linii kodu. Oczywiście pamiętaj jeszcze proszę o tym, że kod, który wygenerowaliśmy w tym miejscu, pochodzi z trybu testowego naszego produktu. Aby upewnić się, że blokujemy dostęp dla trybu produkcyjnego, musimy przejść do wersji publicznej naszego produktu i ponownie wygenerować tutaj odpowiedni snippet kodu, który przeklejamy do super i wszystko jest w porządku. No i tutaj oczywiście, jeżeli zależy Ci na tym, aby uzyskać ponownie dostęp do tej strony, to wystarczy nawet na chwilę usunąć ten kod i odświeżyć stronę. Pamiętaj tylko proszę o tym, aby później dodać go ponownie. No i w tym momencie doszliśmy do punktu, w którym jesteśmy już w pełni gotowi do sprzedaży naszego e-booka. Mamy gotową stronę internetową, mamy wygenerowany dokument PDF, mamy też landing page oraz skonfigurowany cały proces płatności, łącznie z automatyzacją po zakupie. To wszystko, jak widzisz, zajęło nam dosłownie kilka minut i tutaj warto jeszcze zaznaczyć, że całkiem podobnie byłoby w przypadku, gdybym nie posiadał jeszcze konta na EasyCart. Mianowicie sam proces utworzenia produktu nie wymaga nawet logowania, a sam proces połączenia konta na Stripe to tak naprawdę jedno kliknięcie. W tym momencie chyba nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować za uwagę. Reszta należy do Was.